Cześć, jestem Karla, a to jest Legacy w The Sims 2. No jak widać, bliźniaczki w końcu doczekały się swojego pokoju. W sensie wcześniej też miały swój pokój, ale były małymi dziećmi, a ostatnio stały się dziećmi, więc trzeba było wstawić większe łóżka i biurka i wiecie, i takie tam. Także w końcu to ogarnęłam, poprzynosiłam te pokoje. Nie mam planu na dzisiejszy odcinek, co będzie, to będzie. Bardzo chciałabym, żeby dziewczyny stały się już nastolatkami, ale no jak dopiero co stały się dziećmi, to raczej wątpię, że uda mi się przegrać tydzień. A więc no jeszcze troszeczkę poczekamy, aż one staną się tymi nastolatkami i wtedy zacznie się jakby taka akcja, na którą czekam, bo z tego co pamiętam, któraś z dziewczyn ma jakby takie predyspozycje do pragnienia romansowania i to by było dosyć ciekawe, bo takiego sima w sumie jako dziedzica jakby nie mieliśmy, więc no zobaczymy, jak to będzie. I tak właśnie teraz sprawdzam. Teoretycznie tutaj Alicja jest otwarta, jest też lekko duchem. Jest leniwa, jest żądliwa, ale jest dosyć schludna. A teoretycznie jakby się uprzeć, mogłaby mieć to właśnie pragnienie romansowania. Natomiast Monika jest niechlujna, jest też otwarta, w sumie taka powiedzmy, że aktywna, ale też nie leniwa, jest lekko duchem i jest trochę bardziej w uprzejmość niż żądliwość, więc teoretycznie obie dziewczyny mają troszeczkę podobne te osobowości, ale trochę różne. I właśnie nie wiem, czy obu nie dam tego właśnie pragnienia romansowania, bo tak szczerze to w sumie zarówno jak Alicja i Monika mi się podobają i nie wiem, czy nie będą obie dziedziczkami, czy coś takiego, ale to w sumie zobaczymy, bo do tego aż staną się nastolatkami, to któraś może się jakoś bardziej w mojej opinii zmienić, wyróżnić, także zobaczymy. Dobra, dzieciak, proszę ja ciebie, nie skacz, tylko ty tutaj chcesz, widzę, zdobywać umiejętności. Proszę cię bardzo, będziesz tutaj może naszą nową artystką do naszego sklepu z tym, w sensie z galerią sztuki. A ty, dzieciak, ja wiem, niska zabawa, ale przede wszystkim śniadanko, przede wszystkim tutaj ogarnięcie się, prysznic, toaleta, a potem możesz sobie telewizję oglądać na przykład. Dobra, tutaj trzeba wszystkim porozdzielać jakoś zadania i ich tutaj ogarnąć. Jest niedziela, więc teoretycznie można by otworzyć sklep. No zobaczę w sumie, czy za mało mamy tu łazienek chyba. W sensie niby jest dużo tych łazienek, ale w sumie tu w tej łazience nie ma wanny ani prysznica, tutaj w tej od sklepu też nie ma, więc nie wiem, czy tutaj przypadkiem nie wstawiłabym jakiegoś może prysznica albo wanny właśnie, bo trochę tego mało w sumie, jednak na tylu simów. Czy ja Marcelowi nie zmieniałam brwi na brązowe? Bo tak teraz patrzę i on ma jakiś blond. Mi się wydaje, że ja chyba w którymś odcinku właśnie zmieniałam mu na brązowe, potem nie wiem, czy tych brwi przypadkiem może nie usunęłam gdzieś, czy coś.
I on dostał jakieś inne i właśnie w kolorze blondu, bo to jest przecież jego naturalny kolor, także zaraz tutaj zobaczymy. No i w brązowych od razu lepiej wygląda. Tak w sumie to on jest, zaraz stanie się emerytem, więc w sumie to i tak obojętnie jaki będzie miał kolor, bo zaraz będzie miał po prostu siwe. Się zastanawiam, może zrobić mu tu jakąś brodę. Właśnie ten zarost w brązie, czy to będzie na pewno dobrze tak wyglądać? O, to jest chyba mój ulubiony zarost, który daje praktycznie co drugiemu simowi, bo po prostu każdy w nim dobrze wygląda i w sumie mógłbyś mieć takie tutaj tę jakąś. W sumie wcześniej powinnam ci zrobić taką metamorfozę, ale ja to zawsze zapominam o tym, żeby ich jakoś tam, nie wiem, z wiekiem zmieniać czy coś takiego. Dobra, Monika ma pragnienie, że chciałaby tutaj sobie połowić ryby, w sensie iść na ryby. Skoro ma taką okazję, to niech sobie pójdzie i połowi. O proszę, i zajmowanie się naturą jest bardzo ekscytujące. To była świetna zabawa i właśnie widzę, że kot nam umiera. No niestety, dosyć długo z nami był. Wydaje mi się, że na razie nie będziemy brać sobie żadnego nowego zwierzątka. No przykro, trzeba przenieść tutaj nagrobek na cmentarz. Ja na ten cmentarz powinnam pójść w sumie i tam ogarnąć. Zobaczyć, czy tam jakieś nagrobki nie poznikały. Chociaż wydaje mi się, że niedawno chyba to robiłam i chyba właśnie coś tam chyba niektórych nie było. Ale właśnie nie wiem, przez to, że teraz miałam taką trochę lekką przerwę w tej serii i ogólnie w dwójce, to tak trochę nie za bardzo pamiętam, czy to było tak ostatnio, ostatnio, czy tak trochę może bardziej niż ostatnio. No, Monika chciałaby mieć stolik z lemoniadą. W sumie możemy kupić, jak mamy domowy biznes, to w sumie jak tu będzie otwarty, to może coś tam wyhandlują te nasze dziewczyny, w sensie może Monika coś tutaj wyhandluje, nie wiem, może tutaj to postawię, żebym miała na widoku. A, bo ty chyba nie chciałaś za bardzo. W sumie ty tutaj zdobyłaś sobie punkt kreatywności i właśnie ukończyłaś obraz. Super. To damy Marcelowi. Będziemy po prostu kolekcjonować obrazy wszystkich u nas w rodzinie. Weź się idź trochę zdrzemnij, a potem może sobie pójdziesz połowić, co byś jeszcze chciała? Pianino by chciała, no proszę, taka artystyczna dusza nam się chyba tutaj trafiła. No pewnie po Marcelu, co nie? Co ja tu chciałam zobaczyć? A właśnie, jakie jest, a twoje takie naturalne jakby hobby to bardziej tutaj w naukę idzie. A, bo tu wieża gra, <laughs> dlatego nie możesz się zdrzemnąć. Tak się dziwiłam, dlaczego ona się budzi, przecież telewizor nie gra. O, Virginia jest przeziębiona, bo ogólnie chyba Otylia jak wróciła z pracy, to chyba właśnie wróciła z przeziębieniem. Także sądzę, że zaraz po prostu wszyscy tu będą kurde chodzić i będą chorzy. No i kurczę, niedziela nam minęła, nie otworzyłam tego sklepu. Jakoś tak w sumie wypadło mi z głowy, w sensie niby miałam to zrobić, ale W sumie to możemy otworzyć teraz w poniedziałek, jak dziewczyny pójdą do szkoły, tam ludzie pójdą do pracy, to może jak nie będę się miała czym zająć, to może otworzymy. Tak w sumie już nie dążę nawet do tego, żeby udało się tutaj spełnić. W sensie, no nawet nie mamy jednego biznesu na maksymalnym poziomie, a on zaraz będzie się stawał emerytem. Więc wydaje mi się, że szybciej sobie tutaj osiągnie tą platynową, tą, jak to się nazywa? Nie aspirację, tylko życiową platynę, czy coś takiego. Więc no. O, Virginia powraca do zdrowia, no to dobrze. Nie zaraziła nikogo więcej, a tylko tam Otylia jeszcze jest chora. Ale pewnie zaraz, za chwilę, moment się też wyleczy. No nie, to chciałam. Chciałam, żeby skorzystała, no halo. Okej, dziewczyny idą do szkoły. To jest ich pierwszy dzień w sumie. Ciekawe, jak tam będą się ocenki sprawowały. Na razie mają ją czwórki. Ale możliwe, że dobrze się czują, więc może nawet i uda się ogarnąć piątki. Ja widzę, że Monika to raczej tak w sumie o tych umiejętnościach i tych ocenach nie za bardzo, a tutaj Alicja, no, chciałaby się tutaj stać tym, mieć najwyższą ocenę w szkole, więc w sumie zobaczymy, jak to się tam te ich osobowości ukształtują w sumie. O, dziewczyny wróciły ze szkoły i obie dostały wyższe oceny, co oznacza, że mają teraz pewnie piątki. Żadnych tam przyjaciół, o nawet piątki plusy, no to ładnie jak na pierwszy dzień szkoły. O, widzę, że i tobie się tutaj załączyło, żeby dostać najwyższą ocenę. No pewnie. Ale żadnych tutaj znajomych nie przyprowadziły. A szkoda, trochę liczyłam na to, że może kogoś tu przyprowadzą i może będę już mogła się rozpatrywać za właśnie jakimiś tutaj kandydatami, kogo tu w przyszłości może postarzyć, a kogo nie, ale no mają jeszcze w sumie sporo czasu. No ewentualnie zawsze możemy skorzystać sobie z magicznej kuli i też będzie spoko. Dagmara za dosłownie no, niecałe 2 godziny będzie stawać się tutaj emerytem. Ale u niej nie muszę się martwić o ten pasek, bo u niej jest ta platynowa aspiracja, także spoko. Dalej jest chyba Rysiek i on ma, aha, on jutro. Potem jest Marcel, no dobra, u Marcela muszę trochę się tutaj spróbować mu jakieś tam mniejsze, większe pragnienia spełniać. Ewentualnie po prostu pójdzie sobie na randkę z Virginią i też będzie spokojnie, też się tam poprawi ten cały wskaźnik aspiracji, także nie ma tego złego. Dobra, dziewczyny, wasi rodzice są zajęci, także idźcie sobie po prostu same odrobić lekcję.
Chociaż w sumie nie macie takich pragnień, więc w sumie nie. W sumie wiecie co, nie odrabiajcie. Tam najwyżej macie 5 plus, jak pójdą teraz do szkoły, to na pewno im nie spadnie do czwórki, więc spoko. Powiedzcie mi, jak tam wasze kontakty między sobą. No właśnie, są takie, że w sumie można by o nie nieco zadbać. Mogłybyście się tutaj zaprzyjaźnić, stać jakimiś przyjaciółkami, czy coś takiego, nie wiem. W sumie, co ja kliknęłam to ostatnie, zawołaj. No, myślałam, że tu jest więcej, a tu jest zawołaj. Walczyć też nie będziecie, także sobie tam pogadajcie troszeczkę. No i proszę bardzo, Dagmarka stała się tutaj tą seniorką. Nikogo chyba raczej nie będziemy tutaj ten postarzać, nie ma po co. I coś mi się wydaje, że muszę zmienić ci wygląd, bo jakoś te twoje brwi to tak coś źle wyglądają.
Love Tempe.
Też przydałoby się zmienić ubranie. No, w sumie tutaj nawet całkiem nieźle wygląda, ale tutaj jej się dziwny taki cień robi. To jest albo po prostu, albo to jest kwestia makijażu. Aczkolwiek, a makijażu, no właśnie, to może zdejmiemy ci te cienie i damy ci po prostu taką kreskę jakąś tam. Te brwi nie wiem, czy mam w sumie jakieś ciemniejsze tutaj. Może być lekki problem. Ewentualnie takie. A fryzurę jej chyba na razie taką zostawię. Może potem coś tam zmienię. Chociaż w sumie może bym ci dała jakąś ciemniejszą pomadkę, bo taka cielista to tak trochę nie bardzo. O, może tak sobie będzie podkreślać trochę bardziej tutaj usta. Może być taki look. I weź sobie idź, spróbuj jakieś tam codzienne zaprojektować. W sumie przydałoby się w końcu na te zakupy pojechać, które odkładam nie wiem od jakiego czasu, bo tu naprawdę nie ma za dużo ubrań, zwłaszcza dla emerytek. No, tak to chyba właśnie jest ubrana Otylia, więc w sumie dobra, weź się w cokolwiek tam ubierz i dawaj, jedziemy na szybki shopping. Dobra, zakupy zrobione i w sumie kupiłam każdemu emerytowi strój. Tak się starałam dobrać mniej więcej do osobowości. Ty masz mieć, nosić o taki, takie coś kupiłam tutaj, Otylii. Także niech w końcu w połowie swojego życia emeryta się doczekała stroju. Dagmarka też ma już swój nowy strój, taki ma komplecik granatowy. Natomiast całą resztę przebiorę, jak już będą tymi emerytami, czyli w sumie Rysiek za jeden dzień, a w sumie Marcel i Virginia to nie wiem, czy w tym odcinku 3 dni, czy przegram. No może przegram, zobaczymy, jak to nam tutaj wyjdzie. Bliźniaczkom nie kupowałam stroi, bo stwierdziłam, że w sumie te, co mają, to niech mają, tam najwyżej, jak będą nastolatkami, to im coś bardziej do osobowości wybiorę. A tak proszę bardzo wygląda strój tutaj Dagmarki. Ale co to ma być? Halo, Monika, no...
Świetnie, po prostu ona się chyba sama położyła do łóżka i musiała się obudzić dosłownie przed północą i kurde, tak samo jak tutaj Alicja też się obudziła. No to co, no to idziecie tutaj skakać na kanapach, nie ma co. Trzeba im trochę zbić tą energię i kłaść je spać po prostu, żeby się wyspały do tej szkoły, no bo jak to tak? Nic a nic się nie zmęczyły tym skakaniem na kanapie, tylko się rozgrzały. No i teraz poszły sobie ogarnąć jakąś przekąskę. Ogólnie to mają takie same piżamki, dopiero teraz zauważyłam. Ale fajnie, że im się takie same wylosowały. Dobra, potrzeba nam 9 gwiazdek, żeby ogarnąć następny poziom i wydaje mi się, że spróbuję to teraz właśnie ogarnąć. Także proszę Cię bardzo, Marcel, weź tutaj, otwórz lokal, weź sobie pójść i tam pouzupełniaj to, co możesz. Virginia chyba robisz tam zapiekanki, to jak zjesz, weźmiesz prysznic, to tam ewentualnie nam pomożesz, po prostu staniesz na kasie czy coś. A my tutaj będziemy z Marcelem handlować, tylko już widzę, że ostatnio była impreza i chyba mi się zapomniało <laughs> zablokować drzwi. I tutaj przyszedł Edgar, także może weź go zawołaj, może on tutaj przyjdzie. Aczkolwiek tu też jest chyba zablokowane, więc najwyżej jakoś tam sobie poradzimy. Dobra, potrzebujemy 9 gwiazdek. Czy uda nam się to osiągnąć? Mam nadzieję. Dobra, w czasie, gdy Marcel uzupełnia, tutaj sądzę, że Virginia możesz nakłaniać klientów. Może, o właśnie, uda się jakąś tam dodatkową gwiazdeczkę ogarnąć. I jak to tutaj... O, 2 gwiazdki tylko już. Także no, spoko. Też powoli kończy nam się towar w sumie, więc no nie wiem. Tutaj kolejka klientów. Mam nadzieję, że Virginia sobie poradzi. Czy ty masz jakieś zdolności kasjerskie? W sumie brązową rangę, więc... Ale zanim oni się zamienią, to może zbyt długo potrwać, więc już jak tam Virginia obsługuje, to niech obsługuje. Może tutaj spróbujemy tą Wanda, nasza rodzina, może spróbujemy ją tam zagadać, to ten. To, o, tutaj już pani rzuciła torbami. O, i poleciała gwiazdeczka w dół. No nie fajnie, nie fajnie. No niestety. Dobra, wydaje mi się, że no właśnie, brakuje nam jeszcze jednej gwiazdki. Marcel jest strasznie zmęczony, więc niech idzie spać, a tutaj może niech Dagmara przejmie kontrolę. To w sumie też jest jej... O, <laughs> nawet nie musiała mi zrobić, bo po prostu sama się wbiła ta gwiazdka, także fantastycznie. Weź zamykaj już lokal i idź się weź tutaj prześpij, bo często używałam tej opcji, że sprzedaż olśni i to im strasznie psuje energię. Ja widzę, że dzieciak poszedł do łóżka, a miał pójść się tutaj zdrzemnąć na kanapie. O, proszę bardzo, Ryszard tutaj dorasta. Kurczę, troszkę mogłam popracować nad twoim wskaźnikiem, aczkolwiek nie było chyba tak źle.
Miałeś praktycznie złoty, dobrze dorosłeś, także jak będziesz tam najwyżej krócej żył, to się wcale nie obrażę. <laughs> A, bo jednak w sumie tymi emerytami to potem nie ma co robić, nie? Oho, a ten pan to chyba miał zepsuty schemat twarzy, coś mi się wydaje, bo jemu się ta buźka troszkę chyba zmieniła. Coś tak mi się wydaje. No cóż, dobrze, że jednak Dagmara nie miała z nim dzieci, bo inaczej byłoby prawdopodobieństwo, że tam potem te dzieci też by otrzymały ten schemat twarzy i to by się tam dalej przekazywało. W sensie oprócz tego, że nam po prostu zmienia się wygląd podczas zmiany grupy wiekowej, to to raczej tam jakoś strasznie nie szkodzi, ale w sumie dosyć denerwujące może to być, nie? Że miało wyglądać tak, a potem się okazuje, że no jednak wygląda inaczej. A dla Ryszarda kupiłam właśnie taką koszulę, spodnie już mieliśmy, także tak sobie będzie tutaj teraz chodził i choć może spróbujemy ci zmienić jakąś brodę czy coś, nie wiem. Przyjrzeć się tej twojej buźce tutaj z bliska. Chociaż może wcale tak... Nie wiem, no czasami też jest tak, że ten jakiś sim zmienia grupę wiekową i właśnie dosyć mocno zmienia mu się ta buźka. Ale wydaje mi się, że on chyba trochę inaczej wyglądał. Nie wiem, musiałabym sobie to jakoś porównać czy coś. A może dam ci większy zarost, może będzie lepiej, tylko że... O, może on tak, tylko że to tutaj... O, może coś takiego. Jakoś tak strasznie mu tutaj chyba ta szczęka wyszczuplała. Ten nos chyba mu się też trochę zmienił, nie miał chyba aż tak garbatego. Ogólnie to strasznie dziwne jest dla mnie to, że dziewczynom nie pojawia się pragnienie, że chcą się nauczyć czytać, tak? Tak to chyba jest tutaj określone, bo na pewno tego ich nie uczyłam, a no, lekcje się tutaj narastają, a one w sumie nic. Także wydaje mi się, że Virginia tutaj będzie interweniować. To są chyba lekcje Alicji tutaj po tej stronie, także może weź tutaj pomóż chociaż raz odrobić Alicji, a potem może chociaż Monika chyba nic nie robi, oprócz tego, że znaczy w sumie obie dziewczyny nic nie robią, a ty to mogłabyś jednak coś tutaj sobie zjeść, to może jednak Monice pomożemy najpierw, a potem najwyżej Alicji. Bo zazwyczaj no, losowało się to pragnienie i to tak raczej pierwszego dnia, jak tylko dzieciak przyniósł lekcję ze szkoły, a teraz widzę, że no trochę nie wyszło. I czy wy tutaj ten? Aha, super, super. Tak ją właśnie Virginia uczy czytać, no. O to mi chodziło. Dziękuję.
No dobra, w sumie tak też przed szkołą to nie ma co, bo co będziemy ją stresować. A właśnie, środa to na pewno przyszły rachunki, także może zapłacimy. Nawet chyba ktoś gdzieś tutaj jakieś przyniósł, tylko... O, tu chyba są tylko... 2600, bo zapomniałam, ile my tutaj płacimy w tym domu. Otylia chciałaby nie pójść do pracy i zostać w domu. Teoretycznie masz 2 dni urlopu, więc może jutro to zrobimy. Jak będę pamiętać, żeby skreślić ci pójście do pracy, bo teraz już jak poszłaś, to idź. O, świetnie, wieża nam się popsuła. Dobra, to ja ją sprzedaję. I nie będę dokupywać nowej, bo oni sobie cały czas tutaj tylko brali i tańczyli. A tutaj widzę, że w sumie nie przyniosłam tego samochodu, zabawki, chociaż w sumie to już dziewczynom nie jest tak za bardzo potrzebne. Mają w sumie domek dla Aleka, tak średnio się nim bawią. Częściej oglądają telewizję dla zabawy. No dobra, ale dzisiaj to już musimy się wziąć za pomoc dziewczynom w lekcjach, bo już dostały niższą ocenę, czyli chyba 4. W sumie jest oceną wyjściową tak naprawdę o 4+, więc w sumie i tak są powyżej średniej początkowej, no ale podejrzewam, że jak teraz by jeszcze raz nie odrobiły lekcji, to żeby to przypadkiem za bardzo nie spadło. Także szybko dziewczyny idziecie się tutaj obie ogarniać i zaraz będziecie obie odrabiać lekcje. Dobra, obie mają wysoką zabawę, także proszę bardzo, Monika, ty weź poproś może Marcela. Marcel nie będzie się bawił z Dagmarą, a tutaj, nie, czekaj, w sensie Alicja poprosi Marcela, a Monika poprosi tą Virginię. I mam nadzieję, że wszystko się tutaj ładnie ułoży. Specjalnie nawet tutaj ten przyniosłam do salonu te prace domowe, bo tam przy tych biurkach to przecież czasami można dostać białej gorączki naprawdę, bo oni zamiast normalnie stanąć, to się przecież blokują i po prostu aż... Ła, ła, ła. Co tu się... Zaraz, chwila. Aha, dobra, to Marcel. Bo się przestraszyłam, bo ta mała mi znikła i takie przez chwilę miałam, że ona dorasta, nie? A to po prostu coś się chyba... A, bo on dorósł i po jakiej pomagał odrabiać ten, dobra, to ona poszła to odłożyć. Ale jak się przestraszyłam po prostu, przez chwilę nie wiedziałam, co się dzieje, naprawdę. No, jak zwykle, po prostu nie da się zrobić tego bez problemów, naprawdę. Nikogo nie będę postarzać, daj tam mi spokój.
Pozwólcie Marcelowi pomóc jego córce w odrabianiu lekcji. Naprawdę, gro. Marcel, nie oglądaj tej telewizji. No co za uparciuch, no. Dobra, Monika ogarnęła sobie tą pomoc z czytaniem, także spoko, jest załatwione. A więc wydaje mi się, że chyba pójdzie i odrobi resztę lekcji. A Alicja, dobra, Alicja wznawia właśnie naukę, także mam nadzieję, że teraz już wszystko przejdzie bez żadnych większych tych nieporozumień, że tak to nazwę. O proszę, tu się Virginia z Dagmarą zaprzyjaźniły. To sobie poplotkujcie, pogadajcie sobie jeszcze trochę. O, Marcel, to jak jesteś emerytem, to przecież mogę ci tutaj już zmienić ubranie codzienne. Ale to w sumie jak skończysz tam sobie te swoje gliniane rzeczy robić. Okej, dziewczyny odrobiły te lekcje, także fantastycznie. Co prawda zabawę mają strasznie zjechaną, wręcz bym powiedziała, ale to sobie rano pooglądają telewizję i będzie wszystko spoczko. Bo jednak chcą w sumie dostać te szóstki plus, więc przydałoby się, żeby choć raz im się to udało, co nie? A Marcel będzie sobie chodził w takim stroju, w sumie troszeczkę powiedzmy, że ten żywszym niż wcześniej, bo wcześniej to w sumie w samych czarnych ubraniach chodził. Teoretycznie teraz też ma czarną koszulkę, ale przynajmniej koszula jakaś w kratę taka czerwona i dżinsy, a nie czarne spodnie, więc jest progres. <laughs> Ciekawe, kiedy ci się spełni to pragnienie, bo Otylia pracuje dzisiaj, a nie poszła do pracy, ale wydaje mi się, że to może wtedy pewnie o jakiejś tam konkretnej godzinie, jak weźmie jej ten jeden dzień urlopu czy coś takiego i dostanie pewnie tą wypłatę za dniówkę, czy jakoś tak. Dobra, przyszły nam kolejne rachunki, także weźmy je, zapłaćmy, póki ogarniam i pamiętam. Dziwna sprawa. Alicja dostała 4+, a Monika dostała 5+. W sensie, w sumie nie, w sensie tylko Monika dostała 5+, natomiast Alicja nie poprawiła swoich ocen, bo 4+ miała, a wydaje mi się, że no obie odrobiły wszystkie prace domowe, więc może kwestia po prostu... A, tutaj pewnie tych, jak to się nazywa, no potrzeb po prostu pewnie miała niższe, gorzej się czuła, więc nie mogła się pewnie skupić, czy coś w tym stylu. A więc no cóż. Okej, przyszło powiadomienie, że Otylia wykorzystuje dzień płatnego urlopu, więc spełniło jej się to pragnienie, no to Spoko. W sensie to nie było jakoś bardzo istotne i potrzebne, bo no i tak ma platynę, ale po prostu chciałam zobaczyć, w którym konkretnym momencie się to spełni. Taki powiedzmy mini eksperyment. <laughs> Mamy 18 i Virginia powinna się stawać emerytką i właśnie się staje. A za 2 dni dziewczyny będą miały urodziny. To dosyć szybko mi zleciało. Także okej. No i teraz wszyscy praktycznie mają siwe włosy, więc już totalnie nie będę ich rozróżniać. Tak to chociaż ten. W sensie, no niby są tutaj poukładani od najstarszego do najmłodszego, ale jednak jak były te kolory, to tak trochę lepiej to wizualnie mi się ogarniało. A dla Virginii przygotowałam taki strój. I wydaje mi się, że chyba zmieni jej wygląd, bo jak były rude te włosy, to tak nawet jej pasowały, a teraz to w sumie mogłaby sobie, o, tak może ściąć na krótko i może trochę jej make-upu dam w sumie na starsze lata. Mogłaby trochę się tutaj podrasować. <laughs> Może też brwi ci zmienię w sumie. W tych dobrze wyglądasz. Mamy jakieś kolczyki? Chyba mamy. Coś tam mamy, dobra. O, no i proszę bardzo. Lepiej chyba w tych krótkich niż w tych. Te fale to jednak jak był rudy kolor, to fajnie to wyglądało, a teraz to jednak jakoś tak straciło swój blask. A w tych krótkich naprawdę spoko wygląda. No. Dobra, ale na ten odcinek to by było wszystko. Teoretycznie nie działo się nic szczególnego, bo w sumie każdy dorosły stał się emerytem, więc no normalna sprawa. A w następnym odcinku bliźniaczki będą się stawać nastolatkami, więc będzie wybieranie aspiracji. Będę się przymierzać do tego, którą z dziewczyn wybrać na dziedzica, żeby ją jakoś tak bardziej ukształtować może powiedzmy, czy coś takiego. A także no zobaczymy, jak to będzie. Zapraszam Was na Discorda, link macie w opisie. Na Discordzie wrzucam informacje jakieś tam, że coś będzie, coś nie będzie, jakieś takie, wiecie, szybkie info i te sprawy, jak również też wrzucam update'y z pozostałych rodzin Legacy, także no, jeśli Was to interesuje, to zapraszam i ten... Do zobaczenia, do usłyszenia następnych. Cześć! <laughs>